No witam Was, tutaj Lilia. Mamy dzisiaj piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jesteście na kanale Kobiece D D A. A ja chciałam dzisiaj z Wami zastanowić się nad, nad tym, czy w Waszym życiu zdarzały się ze strony Waszych toksycznych rodziców fałszywe oskarżenia, kiedy byliście dziećmi, jeśli pochodzicie z rodzin dysfunkcyjnych, bo w moim osobistym życiu było to nagminne i tak naprawdę mm, nie spotykałam się z przeproszeniem czy z tym, że rodzic się przyzna do winy. W Czerwonej Księdze Dorosłych Dzieci Alkoholików z rodzin dysfunkcyjnych, która niedawno oficjalnie została wydana w języku polskim, jest napisane, że mm, mm, wielu z nas sądziło, że to my spowodowaliśmy uzależnienie naszych rodziców, wzięliśmy na siebie odpowiedzialność za ich picie lub branie narkotyków i sądziliśmy, że możemy sprawić, że przestaną pić, ograniczą swój nałóg i w końcu zaczną nas kochać. Braliśmy na siebie odpowiedzialność za ich gniew, wściekłość, oskarżenia lub za to, że byli żałośni. Byliśmy tylko dziećmi, lecz nieświadomie przyjmowaliśmy odpowiedzialność za uczucia i niewłaściwe zachowania rodziców. Więc ten błędny sposób postrzegania zapoczątkowany w dzieciństwie jest źródłem naszego współuzależnienia w wieku dorosłym. I to jest na stronie siódmej, części pierwszej właśnie. No i, no i tak, no i oczywiście te fałszywe oskarżenia były wszechobecne w moim osobistym życiu. I jednym z takich najtrudniejszych rzeczy, które pamiętam, to sytuację właśnie z dzieciństwie z ojcem. Jeszcze taki, taki fragment jest na stronie szesnastej Czerwonej Księgi, który mówi że, na, tak, że mm, kto po tym, jak włamano się do domu, do jego domu, mógłby mieć wrażenie, że zrobił coś złego? Dorosłe dziecko. Kto mógłby poczuć się winny, prosząc kasjera o naprawienie błędu, gdyby kasjer źle wydał resztę? Dorosłe dziecko. Przed rozpoczęciem procesu zdrowienia większość dorosłych dzieci zakłada, że się mylą, że nie mają racji, niezależnie od sytuacji. Jeśli w pracy ktoś popełni błąd, to dorosłe dziecko bierze odpowiedzialność na siebie. Gdy ktoś jest zdenerwowany, myślimy, że to my zrobiliśmy coś, co wywołało w nim takie uczucie.
Z drugiej strony możemy winić i in-, innych i unikać wzięcia odpowiedzialności za nasze błędy lub niewłaściwe zachowania. Mamy, możemy surowo się oceniać i chętnie obarczać winą siebie i innych, nawet wówczas, gdy nie ma takiej potrzeby. Dorosłe dzieci automatycznie, przewidywalnie i niezmiennie wątpią w siebie i obwiniają się, jednak rzadko to zauważamy, dopóki nie zaczniemy zdrowieć. No więc w tym fragmencie Czerwonej Księgi jest mowa o tym, że Czerwona Księga, tak nawiasem mówiąc, to jest tekst, główny tekst wspólnoty dorosłych dzieci alkoholików, no i został niedawno wydany przez służby światowe. Można nabyć go na stronach Intergrupy. W każdym razie polecam bardzo, bo to jest dobra lektura. Natomiast powiem właśnie w moim życiu, jak, jak ta, ta jedna z, z takich cech charakterystycznych, między innymi surowe oceniamy siebie, my mamy bardzo niskie poczucie własnej wartości, cecha jedenasta, i czujemy się winni, gdy zamiast ulegać innym bronimy własnych praw i przekonań, cecha siódma. No więc to są te cechy takie D D A. W moim życiu ja byłam, brałam odpowiedzialność i biorę jeszcze podświadomie odpowiedzialność za wiele sytuacji, które nie są moje. Jako małe dziecko, kiedy moja mama, kiedy moi rodzice próbowali się rozwieść i kiedy się bardzo kłócili, to ja myślałam, że to jest moja wina. Próbowałam ich połączyć za, ich, za ręce, a oni te ręce od siebie, od siebie jakby oddalali. I, no i czułam się odpowiedzialna za łączenie tych rodziców i że to może ja sprawiam, że się pewne rzeczy dzieją w, do, w moim w życiu, że rodzice się kłócą, że się nie kochają. Tak jak, jak moja mama, jak miałam tam około mniej niż dziesięć lat, próbowali się rodzice rozwieść i no i um, mama poszła, była po prostu przeciążona emocjami. Pamiętam takie sceny, gdzie tam wypłakiwała się swojej matce, takie, po jakiejś kolejnej rozprawie, próbie rozwodu. No więc, no więc kiedy ona wyszła na spacer, nie mówiąc, gdzie idzie i kiedy wróci, to, to ja brałam to bardzo do siebie, myśląc, że to ja ponoszę, ja jako kilkuletnia dziewczynka ponoszę winę za, za jej, za jej zachowanie, dorosłej trzydziestoparoletniej, między trzydziestką a czterdziestką kobiety, bo ona miała, bałam się, że ona się zabije i modliłam się usilnie, żeby, żeby, żeby wróciła, nie? I czułam się odpowiedzialna za to.
Jako dziecko moja babcia powiedziała taką rzecz, że zobacz, nie chcesz wynieść śmieci, czy coś tam się kłócisz z bratem, a matka przez ciebie płacze, nie? No więc to były takie, takie typowe zdania, w których, które wprowadzały ogromne poczucie winy, poczucie winy, nie ucząc tym zdrowej odpowiedzialności, natomiast obwinianie dziecka, albo na przykład siedźcie cicho, do, do mnie i do brata mama mówiła, bo ojciec pójdzie pić, czyli dziecko tak jakby było i zachowania dziecka było odpowiedzialne za, za to, czy ojciec pójdzie pić, czy nie. No i, i właśnie z takim czymś wyrastałam, z taką świadomością i potem przez większość mojego życia obwiniałam się za różne rzeczy, albo, albo w sposób, w sposób nadmierny, nie, nieproporcjonalnie przyjmowałam oskarżenia innych ludzi w sposób nieproporcjonalny. Tak jakby pozwalając innym siebie karać bardzo surowo i nie broniąc siebie, czując się wadliwą, gorszą i tak dalej. Natomiast, natomiast innym to dawało pole do tego, żeby mnie wykorzystywać, obrażać, poniżać i tak dalej, i tak dalej. Po prostu miałam napisane na, na czole weź wykorzystaj mnie albo podłóż mi świnię. No więc ja z góry uważałam, że, że w pracy i, no i w, w różnych sytuacjach codziennych, aż do wieku dorosłego, późnego wieku dorosłego, że, że po prostu to jest moja wina, nie? Zresztą, jak sami wiecie, dzieci mają w sobie takie magiczne myślenie, że, że po prostu właśnie one, one bardzo szybko siebie obwiniają. Jeśli rodzice, coś się dzieje w domu, no to dzieci się bardzo szybko obwiniają. Dlatego rodzice powinni na to bardzo zwracać uwagę. Natomiast z takich sytuacji, które były jedna z najbardziej bolesnych w moim życiu, to właśnie sytuacja, w której mój ojciec, kiedy byłam już nastolatką, na początku liceum, w drugiej klasie, była, były połowinki, ojciec mój się nigdy nie interesował, nie interesował się, do której klasy chodzę, ale cudem dostał się tam wtedy, matka go pewnie wy, wy, zmusiła do tego, żeby wreszcie wziął jakąś tam odpowiedzialność za, za swoje dzieci. No i poszedł tam na zebranie i, i, i został wybrany. Oczywiście jak cokolwiek tam robił, dla mnie to od razu mnie sabotował, więc, więc po prostu nie stanął w ogóle po mojej stronie, tylko, tylko, tylko po prostu mnie wrabiał w coś, co nie było moje. No na przykład pamiętam, że wtedy były te połowinki i dzieciaki, młodzież tańczyła sobie, ja też. No i chciało mi się pić, było już późno, po północ dochodziła. No i, no i po prostu chciałam się napić czy wody, czy czegoś takiego.
I pamiętam, że weszłam do sali, w której było, było, była woda, było jedzenie, były kanapki przez rodziców zrobione. No i się nagle zatrzasnęły drzwi. Nie wiem, czy to był przypadek, czy, czy to był jakiś kawał mm, y, uczniów, czy to był jakiś przeciąg, nie pamiętam dokładnie. No i tam też jakaś osoba, jakaś dziewczyna była chyba też, nie? I się zamknęły tam drzwi. A ja przyszłam tylko po wodę i tym bardziej, że, nie, że ślubowałam, że do osiemnastego roku życia nie dotknę alkoholu. No i, no i po prostu wyszła afera potem, ktoś przyszedł, otworzył nam drzwi, ale wyszła afera potem po zebraniu, było zebranie po tych połowinkach, że uczniowie tam schowali alkohol, nie? No i pierwszą osobą, która, która w to uwierzyła i mnie oskarżyła, był mój ojciec. Mój ojciec alkoholik, który właśnie pił i mnie właśnie dojrzewającą, taką bardzo wrażliwą, wrażliwą i no, taką rzetelną nastolatkę podporządkowaną rodzicom oskarżył, że ja piłam alkohol, nie? No świetnie, <laughs> płakać czy, czy śmiać. Moja mama oczywiście wiedziała, że ja nie piłam tego alkoholu, ponieważ ślubowałam to, że nie dotknę alkoholu do osiemnastego roku życia. Ale ojciec mnie oskarżył, mama to zbagatelizowała, tam głupoty gada i na tym się skończyło. A powinno być tak, że to powinno być sprostowane, powinnam być przeproszona i że, że, że po prostu ojciec powinien za to mnie przeprosić. Wynikiem takiego czegoś jest to, że potem pozwalałam innym, kiedy bardzo łatwo mnie, można mnie było wprowadzić w poczucie odpowiedzialności za coś, co nie zrobiłam, za jakieś bardzo ostre traktowanie. No i na przykład w pracy, kiedy pracowałam jako nauczycielka w szkole, pamiętam, że też kiedyś bardzo odpowiedzialnie się zachowałam, ponieważ zostawiły inne nauczycielki mi pod moją opieką dzie-, dzie-, dzieciaki dziesięcioletnie, które akurat nauczycielka z tej klasy szła z jakąś grupą dzieci na jakąś jed-, całodzienną wycieczkę i to było chyba w sobotę rano jakoś tak. I ja się opiekowałam tam małą grupą dzieci, tam kilkoro dzieci było od koleżanki z klasy i to były dziesięciolatki i nagle dzwoni telefon, komórka na, w, w, w torbie dziewczynki i że ma, jej matka dzwoni, nie? Że ja mam teraz tutaj puścić dziewczynkę, bo, bo, bo mam, matka dzwoni. Ja mówię, słuchaj kochanie, nie mogę ciebie wypuścić, bo mam tu inne dzieci. Ja, ja mam was pod opieką, jak ci się by coś stało, to ja bym miała bardzo poważne problemy. A ta, ta matka wydzwaniała i te, ta komórka nie przestaje dzwonić. I ja w końcu ta dziewczynka wpadła w histerię i podała mi tą komórkę.
Ja mówię, ta, ta matka zaczęła ze mną tam mówi, że ja mam puścić córkę i że córka ma sobie, sobie pójść, pójść z tą matką, nie? Albo, albo że powinnam zejść. A ja mówię, proszę panią, ja mam klasę pod opieką i nie wolno zostawić dzieciaków, a tym bardziej, że nie wiem, czy pani, kim pani tak naprawdę jest. I no i, no i, no i tyle. Zachowałam się odpowiedzialnie, ale oczywiście ta kobieta nowobogackiej, z nowobogackiej szkoły, brzydko mówiąc, siano jej wychodziło edukacyjne z butów, bo nie działała tak naprawdę dla dobra dziecka, tylko po prostu mm, powiedziała, że naskarży na mnie dyrektorowi. Oczywiście w wielu szkołach takiego typu dyrektorzy nie szli za in, w interesie dziecka i w, i w interesie nauczyciela, tylko w interesie kieszeni, swojej kieszeni, czyli tego, bo wiedzieli, że od, od fochów rodziców będzie zależało to, czy będzie zapłacone czesne, czy nie. No i, no i tyle. I potem poszłam na dywanik i czułam się winna za coś takiego, co po, po, zrobiłam poprawnie. I wielokrotnie, zresztą ta historia, o której wam opowiadałam, ta historia dotycząca szkoły tej, w której tam ten kurs, na który się zapisałam, to tak samo te kobiety po prostu przez cały rok normalnie się zachowywały, nie było żadnego problemu. Jak już miały, wszyscy, wszystkie miałyśmy tam papierek, który nas upoważniał, żebyśmy weszły na drugi rok, no to, no to wtedy, no to wtedy pokazały różki, to była tam raptem jedna, dwie, maksymalnie trzy osoby, które mi zaszkodziły, ale bardzo poważnie mi zaszkodziły i no i właśnie, i e, zamiast coś miały do mnie, że e, nieadekwatnie zupełnie do e, sytuacji i za coś takiego na, napisała jedna z drugą na mnie i potem, i potem jakieś wykładowczynie, które w ogóle nawet nie powinny się do tego mieszać, po prostu kazały, powiedziały mi, że ja nie mam się na drugi rok zapisywać. No więc to jest przykład sytuacji. Ja potem jakby zastanawiałam się, czy mam do tego prawo, do, do na przykład do jakiejś wzniesienia skargi w tej sprawie, do, do próby odzyskania pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc to te po prostu To poczucie winy, ono cały czas towarzyszy i jeśli ja dbam o siebie, no to czy jadę na wakacje, to um, bardzo często mi to towarzyszy. Ja się nie mogę wyluzować, szczególnie w relacji z moją matką obecnie starzejącą się i, i ta rodzina dalsza nawet to próbuje ob, ob, obciążać mnie. No, cały system ten rodzinny, aż po drugie, trzecie, czwarte, czwarte pokrewieństwo jest po prostu dysfunkcyjny. Niestety. Więc y, jakie rozwiązanie jest na tą sytuację? Y, no po prostu przyglądać się z punktu widzenia dorosłego, y, dorosłej osoby czy kochającego rodzica y, y, w, dane, w danej sytuacji, co jest moją odpowiedzialnością już jako dorosłej osoby, a co nie jest, bo gdzieś wewnętrzne dziecko cały czas przyjmuje pewne sytuacje, to się też wiąże z toksycznym wstydem, jako że jest winne, nie? Że, że jest ten wewnętrzny krytyk, który, który bardzo szybko doprowadza nas do, do poczucia odpowiedzialności i no to jest, te, to jest takie no, zatrucie życia dziecku. No, rodzice nie robią to do końca być może świadomie, ale to dziecko staje się zakładnikiem emocjonalnym, emocjonalnych dysfunkcji rodzica. Także, także nazwanie tych rzeczy jest bardzo ważne, żeby wyjść z zaprzeczenia, żeby przestać siebie obwiniać, trzeba stwierdzić pewne fakty. Jest taka ogólna presja społeczna, jest, jest kult matki Polki, niby, że wszystkie matki są dobre, nie, z reguły. Natomiast to nie jest do końca prawda. Ja uznaję wartości tradycyjne, natomiast sprzeciwiam się temu, żeby nazywać, że tylko dlatego, że ktoś ma, jakby jest biologicznie matką czy ojcem, to znaczy, że jest godny szacunku. Nie, to, staje się człowiek nie tylko biologicznie, ale również emocjonalnie i poprzez swoje zaangażowanie staje się rodzicem. Natomiast, natomiast żeby zmienić schemat, trzeba nazwać pewne rzeczy. Nie chodzi o to, żeby teraz jakby tych rodziców nienawidzieć czy coś w tym rodzaju. Nie o to chodzi, ale chodzi o nazwanie właśnie zachowań rodziców. W, w programie D D A mówimy o nieobwiniającym obrachunku, nieobwiniającym obrachunku rodziców na czwartym kroku. Więc, więc Więc o to chodzi, bo jeśli my nie nazwiemy tego i będziemy cały czas czuć się winni, to będziemy ten schemat powtarzać razy dziesięć. I chodzi tutaj o, o to, żebyśmy spojrzeli racjonalnie na, na tak naprawdę, co jest, co jest naszą odpowiedzialnością nas jako dorosłych, a co nie jest. No na pewno nie było moją odpowiedzialnością wychodzenie mojego ojca do, na zewnątrz, żeby po prostu pić alkohol na przykład, nie? Albo um, nie można dziecka obwiniać za to, że matka trzydziesto czy czterdziestoletnia płacze, bo, bo na przykład, nie wiem, dziecko nie wyniosło śmieci. No więc to jest, to jest po prostu świadczy o jakiejś niedojrzałości rodzica albo o, o, o no, no, no czymś bardzo dysfunkcyjnym. Dlatego, dlatego y, y, mm, tak naprawdę stwierdzenie tego faktu jest bardzo ważne, żeby wyjść z roli ofiary i przestać siebie obwiniać za to, co, co tak naprawdę nie jest naszą winą. I nie uciekać od tego, co jest naszą taką naprawdę prawdziwą odpowiedzialnością. Na przykład jeśli ja kogoś obrażę, czy zachowam się nieuczciwie, czy, czy, czy zrobię coś, co jest no, niezgodne z jakimś kodeksem moralnym, to jeśli ja mam zdrową osobowość, to dążę do tego, żeby zadośćuczynić w jakiś sposób, przyznać się do swojego błędu i e, prawidłowe na przykład przyznanie się do jakichś tam błędów jest podstawą zmian, podstawą w ogóle w re- relacji międzyludzkich, czy w pracy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast fałszywa odpowiedzialność doprowadza człowieka do roli ofiary, doprowadza człowieka do depresji, do, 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 do tego, że, że, że jesteśmy podatni na nadużycia narcystycznych osobowości, których jest pełno multum toksycznych, narcystycznych, psychopatycznych, złośliwych osobowości, których jest multum wokół nas i w pracy, w domu, nie wiem, w środowisku towarzyskim, gdzie ktoś nas w coś wmanipulowuje i nas karze z całą surowością i przerzuca winę w pracy na przykład za jakieś niewykonane działanie swoje, przerzuca, że to ty masz zrobić. Po prostu to jest zwykła manipulacja, nie? I teraz dorosłe dziecko, które właśnie, które, które zostało pozbawione tej podstawowej umiejętności szacunku do siebie i, i um, które było obciążane przez większość swojego życia winą i, i, i które czuło się nieadekwatne, winne i odpowiedzialne, ono będzie bardzo łatwo właśnie wchodziło w te schematy. Dlatego jest bardzo, dla mnie jest to bardzo ważne, żeby z tego, z tego po, powoli wychodzić, nawet jeśli nigdy do końca um, nie mam jakiejś takiej iluzji, że w stu procentach całkowicie siebie uzdrowię. Nie, jestem, wybieram drogę zdrowienia i zdrowienie jest pewną, pewnym wyborem I czasami no, po prostu muszę jakoś monitorować tę sytuację, żeby właśnie, żeby wychodzić z tej roli, przypatrywać się tym sytuacjom, żeby wychodzić z tej roli właśnie od osoby nadodpowiedzialnej, <clears throat> obwiniającej samej siebie, czy czującej się wadliwą, ale to poczucie jest gdzieś we mnie głębokie. No i to wymaga jakiejś pracy afirma-, z afirmacjami, z tej pracy terapeutycznej i tak dalej, i tak dalej. A to już jest na inny, <clears throat> na inny, inny, inny problem do rozważenia. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za wysłuchanie, proszę o lajki, proszę o subskrypcję. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.